Jak robisz coś, to się przygotowujesz czy spontanicznie? I mówisz z serca, czy mówisz z umysłu?
E, to znaczy, to znaczy pomysły mam z serca na pewno. E, umysł mój włącza się, kiedy trzeba je realizować. I e, na pewno w jakiś sposób się przygotowuję, no bo to nie ma cudów, żeby się nie przygotować, jeżeli robimy live, live tematyczny. Muszę przecież wszystko wiedzieć, wszystko się dowiedzieć, wyczytać w, w dziennikach, wiadomościach, w jakichś tych...
Aha, bo to te polityczne rzeczy. No tak, no tak.
Nie tylko, nie, życiowe też i polity, nie tylko polityczne, wszystko niepolityczne, cała sytuacja w życiu na świecie. No teraz my pewnie mieliśmy zrobić tam live o tej sytuacji w Ameryce, ale nie zrobiliśmy tego live'u ze względu na to, że mi padł telefon. Oni zaczęli wpłacać po groszu, powiedziałam, nie robimy żadnego live'a, nie będę się starała i nie interesuje mnie to, żebym ja znowu wywaliła te następne tysiąc złotych, żeby dojechać do domu Dominika albo Dominik do mnie, żeby im zrobić zabawę. Powiedziałam, niech książki czytają. Niech się nauczą y, szacunku do czyjejś pracy. No i y, przykro im się zrobiło, widać. Bardzo im się przykro, oczy, chociaż ich zwyzywałam, naprawdę. Zwyzywałam, a już zwłaszcza tych szlaufów, tych transwestytów, którzy, y, to bo to był ich pomysł, żeby wpłacali po groszu, y, zazdrości. No i e, teraz zaczęli tam wpłacać po dwa złote na zrzutkę, więc już mam załóżmy na jakąś benzynę, czy na przyjazd, czy na dojazd, czy na zrobienie czegoś. I już tak lżej myślę, bo nie myślę o tym, jak odeprzeć ich ataki i żeby mnie nie denerwowali, bo oni mnie wkurwiają tym. Oni mnie po prostu wkurwiają, bo to nie jest kwestia, że oni nie szanują, bo ja wiem, że oni chcą te live'y i ja wiem, że oni, y, y, że im się to podoba i, i to jest im potrzebne. I y, cieszą się, kiedy, a już zwłaszcza teraz w okresie pandemii, kiedy wszyscy jesteśmy zamknięci w domach, nie możemy nigdzie wyjść, nic zrobić, więc takie, taka wspólnota w jakiś sposób i takie, taka dbałość o nasze sprawy, o nasze życie, o nasz kraj, o naszą sytuację, sytuację kobiet, czy jakieś takie inne y, sytuacje, y, ich to cieszy. Y, jedni oczywiście tego, to pani ze zdrowia, tego, a my tutaj razem i, i są po o dziesięć osób na przykład zebrani w grupie i są na tym live i chcą porozmawiać, chcą na przykład jakieś tematy poruszyć ciekawe, które oczywiście poruszamy wspólnie i mówimy, jakie jest nasze zdanie, jakie jest ich zdanie, co byśmy zrobili i w ogóle. Tutaj ostatnio do mnie zadzwonił chłopak i y, sama zrobiłam ten live, y, pojechałam, poszłam na ten. W Warszawie dowiedziałam się, że dziewczynę, y, dziewczyna wpadła do wody na Brzeźnie.
Wyszła z psem w nocy na spacer i mówię, jakby chciała popełnić samobójstwo, to po co wzięła psa? Ktoś ją wepchnął, tak myślałam, nie? Bo tam by są, bywają takie sytuacje, bo to jest nad, nad, nad morzem. Tam chłopak ostatnio wpadł, z, wjechał samochodem do wody. I nie wiem, jak byłam na tym molo w Brzeźnie, to tak po prostu myślałam sobie, patrzyłam na tą latarnię. Matko, ona popełniła samobójstwo, bo się dowiedziałam od Magdy. Po prostu nie wiem, co ją skłoniło w ogóle do tego, żeby wziąć psa, skoczyć w lodowatą wodę w nocy, o, o dwunastej w nocy, aż się popłakałam. Jakby to moja córka na przykład zrobiła. No, no teraz sobie pomyślałam, moje dziecko, które się chowa dwadzieścia trzy lata i nagle wskakuje do wody, zostawia tego psa, ten pies za nią wskakuje do tej wody, próbuje ją ratować, bo taka, taki był, taki, tak, tak się odbyła ta sytuacja. E, e, spróbuje ją ratować, sam e, no prawie że zamarza, ucieka z tej wody, bo nie może jej znaleźć. Psy, nie wiem, czy nurkują, chyba nie, nie nurkują, nie nurkują psy, więc nie może jej znaleźć, ucieka do wody. Ktoś go, i siedzi na brzegu, ktoś go spotyka, znaczy łapie, na, i to już nad ranem było. Yy, znajduje go na, te, na, te, na tym brzegu, podchodzi do niego, piesku, przytula go, bo widzi, że, że się cały trzęsie, a ten jeszcze raz wyskoczył do tej wody i leciał tam pod tą latarnię morską, to naprawdę trzeba przepłynąć, żeby, żeby w ogóle... I jeszcze szukał tej dziewczyny. Ona nie wypłynęła absolutnie. No i już wtedy wezwał pomoc i wzięli tego psa i uratowali tego psa, ale ta dziewczyna popełniła samobójstwo. I zadzwonił do mnie chłopak i powiedział tak: pani Izo, ja pani bardzo dziękuję, ja się wzruszyłem, że pani w ogóle to po, y, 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 poruszyła i widziałem, widziałem, że się pani popłakała. Ja znałem tą dziewczynę, ona miała ciężką sytuację w domu, ona po prostu nie wytrzymywała z rodzicami i popełniła samobójstwo. Ja mówię, to po co tego psa wzięła w ogóle? To już nawet, to, to, to było takie zabójstwo, samobójstwo z premedytacją. Poza tym, nie wiem, są inne sytuacje, są ludzie, instytucje, można na cichy telefon, jakiś tam głuchy zadzwonić, czy pójść do znajomych, do przyjaciół, no nie wiem, albo tą matkę w łeb trzepnąć nawet. No kurde, już dwudziestotrzecio-letnia dziewczyna mogła w jakiś sposób zareagować, pójść do ojca, nie wiem, no nie wierzę w to, że, że ten, że aż tak do takiego stanu, że samobójstwo chciała popełnić. To już jest największa odwaga chyba popełnić samobójstwo takie.
Ja nie wiem, czy to odwaga, czy to jest tchórzostwo. Nie chce się żyć po prostu. Nie chce się...
Ale wskoczyć do wody lodowatej, w, jak Titanic, w, w, o dwunastej w nocy?
Ja co, raz w tygodniu siedzę w lodowatej wodzie, bo morsuję, więc to nie jest kłopot wskoczyć do lodowatej wody.
Nie.
W ogóle.
Nie wiem, nigdy nie miałam takich myśli, że miałam tak ciężkie sytuacje i dom podstawiałam i różne rzeczy, kiedy mój mąż narobił długów. Nie, nigdy w życiu tego nie zrobiłam i nawet o tym nie pomyślałam.
Bo masz wolę życia, widzisz, a nie każdy ma wolę życia. I wtedy wybiera śmierć. No i trzeba to uszanować.
Tak?
Oczywiście. Każdy ma prawo, czy chce żyć, czy nie chce żyć. Ja tak czuję.
Nie wiem, ja to bym ratowała każdego człowieka, jeżeli by było można. Ja mam silna, silna jestem, tak, ja mam silną wolę i... I nigdy nie siedzę w miejscu, ciągle czegoś szukam. Jak nie to, to to, jak nie to, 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 to.
No właśnie.
Dlatego mówię, wykonałam kilka różnych prac, kilka zawodów i jak nie w tą, to w tamtą. I, i, i po prostu chcę się w jakiś sposób, w różny sposób spełnić. Pochodzę z pedagogicznej rodziny, babcia była y, dyrektorem domu dziecka, kiedy dziadek zginął na wojnie, po, w ostatnich dniach wojny w Sanssouci pochowany pod Poczdamem. W ostatnich dniach wojny zginął, została z trójką dzieci, zaczęła pracę w domu dziecka, była pedagogiem, w ogóle jak jeździła, później była nawet w domu takim e, opieki, bo matka się nie chciała nią zajmować, moja. Na tym tle też się z ojcem kłócili, bo ojciec chciał, żeby matka, babcia była u nas, a tam było mnóstwo różnych rzeczy, jak jeździłam nawet tam do tego, yy, jak Świątnicka się to nazywało, bo babcia we Wrocławiu była, wyszła drugi, drugi raz za mąż za Krausa. Yy, dziadek fajny był, bardzo fajny, miał córkę, no tam jakieś były niesnaski, ale tam nie chcę tam wszystkiego opowiedzieć, bo to nie ma sensu. A nie mam tej chwili, kiedy muszę odpocząć. Jak mnie te yy, szlaufy wkurwiły i już tak do, dokumentnie mnie wkurzyły tymi wpisami różnymi, bo to y, y, ciecie, które w ogóle nie zna, nie, nie mają w ogóle pojęcia o życiu. Przecież mam sześćdziesiąt dwa lata. Ja nie jestem dwudziestolatką czy trzydziestolatką bez doświadczenia, tylko y, kobietą, która ma naprawdę ogromne doświadczenie. Dlatego się też cieszę, że teraz zrobili ten The Voice Seniorów, bo przynajmniej młodzież jak będzie oglądać, to zobaczą, zobaczy, że ci ludzie mają jakiś dorobek w życiu, że trzeba szanować ich i ich pracę, a nie tylko patrzeć, czy ktoś ma dom, czy ma samochód i czy ktoś ma pierścionki i czy ktoś ma złoto albo coś tam innego.
Różne rzeczy się liczą w życiu. No więc...
Ale na przykład zobacz, jak masz ten swój profil, bo widzisz, ja nie znam twojego profilu i ja nie oglądałam twoich live'ów i tak naprawdę nie wiedziałam, czym się zajmujesz.
Ale tam są nie tylko live, ja robię takie i programy takie codziennie różne, mówię o, o różnych sprawach życiowych, o, o szczepionkach, o takie codzienne sprawy, które są, to na ten temat mówię.
Okej, ale jeżeli są osoby, jeżeli to jest twoja przestrzeń, ty ją tam kreujesz i to jest twoje, to ty tam Zasady, zasady są twoje, tak.
Tak. Jestem panią. Dokładnie, tak powinno być.
I teraz, jeżeli, no to dobra, no to jeżeli mi mówisz, bo ja nie znam tych osób, mówię, nie obserwowałam tego, jeżeli przychodzą osoby i robią tobie tam burdel, że tak powiem,
Tak.
no to dlaczego sobie na to pozwalasz? Czemu ich nie zablokujesz?
No.
Czy po prostu, żeby ich tam nie było?
Ale jak blokuję, to zakładają nowy profil i znowu wchodzą. Po trzy, po cztery, po, po, po siedem razy. Do tego.
Bo generalnie ty tam y, zasady ustalasz.
Tak. To też już ostatnio napisałam y, tak z,
Zjechałam, ale to już tak jak, jak po dzikiej świni, jak, po, jak z baranami po prostu. Że może to w końcu do, do nich dotrze.
Nie dotrze. Nie, bo
Dotrze. Nie dotrze?
kiedyś też tak miałam właśnie, że akurat no może nie mam takich aż przypadków, ale wydawało mi się właśnie,
Ale to jest konkurencja, w mediach to jest konkurencja. Ludzie się zwalczają, żeby ktoś nie zrobił więcej, żeby ktoś lepiej nie wyglądał, żeby ktoś nie poszedł do medycyny plastycznej, żeby ktoś nie poszedł do fryzjera, żeby ktoś nie miał nowej sukienki, nowej kurtki, nowych butów.
nie umiem tak w tej chwili.
To znaczy młodzież jest inna. Młodzież nawet, o, pani to fajna stylówka, albo coś tam, nie? Albo coś tam mi powie, albo mnie lubią, w ogóle mnie lubią. Ale te y, y, takie szlaufy, albo te stare małpy y, z branży po prostu y, zazdroszczą albo nie chcą dopuścić.
Ale zobacz. Ale zobacz.
Nie wiem, Patryk coś wie na ten temat, bo jest producentem, to wie, jak to wygląda. I wiele ludzi, którzy coś robią w życiu, wie, jak to wygląda. Zwalczane są jednostki wybitne, piękne, o dobrym sercu, szlachetne. Yy, wys, w, na, na piedestał są wys, wy, e, wyciągane osoby zupełnie przeciętne, bez talencia, miernoty, które tylko dlatego, że ktoś tam komuś coś tam, to dla nich robi się wiele. Ja nie będę tu wymienić nazwisk, ale wszyscy wiemy. Wszyscy wiemy, kto, co, jakie ma talenty, co umie, co robi, jaką pracę wkłada, nawet dla innych. Ile jest pawianów, którzy się wystawiają, a którzy nic sobą nie przedstawiają. I nic nie zrobią dla nikogo. I wszystko jest tylko dla, dla szpanu i, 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 i bez sensu. I że inni im na to pozwalają, to się bardzo dziwię.
Ja już tam nie chcę mówić, jak dzwoniła do mnie Pytlakowska, czy tam jakaś inna z Vivy i w nocy wydzwaniały do mnie i, i jesteś stara i brzydka, albo coś takiego, no tego typu, o czwartej rano. Najpierw tam do mnie tego, że wywiad jakiś tego, a później wydzwaniały do mnie. No wtedy mnie złamały to fakt, że wyjechałam wtedy do dziadka, do, do Międzyzdrojów. No bo nie byłam w stanie ani zapłacić za mieszkanie, bo nie miałam pieniędzy. No, no i to tak wyglądało mniej więcej. A teraz jak zrobiła swoje sobie zdjęcie, to ja powiedziałam, o matko, od razu mnie zablokowała.
No ale powiedz, jeżeli znasz swoją wartość, to jakie ma znaczenie, kto tobie co powie? Czy dobrze, czy źle? Bo my, ja to tak zauważyłam kiedyś u siebie na przykład.
Ale to się przekłada na pracę, na kontakty, na y, pieniądze.
No widzisz, bo mówisz, że najważniejsze są pieniądze i dlatego może tak trudno, dlatego może jest tak trudno.
No. W tym wypadku tak.
Bo ja kiedyś też tak myślałam, że pieniądze to dają poczucie bezpieczeństwa. A dzisiaj i wtedy się trzeba o nie szarpać. Natomiast dzisiaj wiem, że pieniądze są energią wymiany. Ja daję komuś swoje dary, dzielę się nimi, ktoś mi za nie płaci.
No tak. No, no to o tym mówię właśnie.
I to jest inna bajka. To jest inna bajka. Jeżeli ja przypisuję pieniądzom to, do czego one zostały stworzone, to zupełnie inaczej płynie.
Tak.
Ja nie potrzebuję się szarpać.
Masz swoje mieszkanie?
Może ci ludzie, może ci ludzie po prostu tobie pokazują dom.
Agata, masz swoje mieszkanie? No właśnie, y, płacisz za ten dom, y, y, czynsz i w ogóle wszystko.
Mam męża, tak, i razem, tak, tak.
A bo no też masz taką podporę w mężu, no widzisz, a ja jestem sama. I cały czas nawet jak miałam męża, to miałam tylko bagaż, a nie męża. To nie była podpora, on miał się na przykład zająć produkcją, a tej produkcji y, nie wykonywał.
Mhm.
Musiałam mieć pracownika y, takiego, który trzymał to wszystko, jeszcze pilnował mojego męża.
Mhm.
Jak wyjeżdżałam, to schły mi kwiaty.
Mhm.
Nie, nie było komu podlać tych kwiatów.
Mhm.
Na przykład. Jedzenie zostawiałam na trzy dni. Nie miałam podpory w mężu, ja zawsze musiałam wszystko sama. Ja wyjeżdżałam, ja nie wiedziałam, czy ja wrócę. I nie wiedziałam, z czym wrócę.
Ale zobacz, to co było już było i tego już się nie cofnie. Dzieciństwo każdy z nas miał jakie miał.
Ale ciągle pojawia się ta sytuacja w moim życiu.
Właśnie. A wiesz dlaczego?
Dlaczego?
No właśnie, już chcę Ci to powiedzieć. Bo uwagę należałoby skierować już gdzie indziej, czyli nie już jakby kręcić się w kółko i opowiadać, co było, co było, co było, co było, bo wszechświat nie rozróżnia, czy ty opowiadasz, czy to się dzieje. Taka jest zasada. I to nie jest mój wymysł, tylko tak działa wszechświat i na to są badania.
Mhm.
Czyli tam, gdzie koncentrujemy uwagę, tego mamy więcej. I mając tego świadomość, nie robimy głupot w sensie, że ciągle w kółko o tej przeszłości, o tej przeszłości, która nie była fajna, bo sama przed chwilą powiedziałaś, właśnie, czemu ta sytuacja się powtarza? Bo ja ją cały czas wałkuję, opowiadając komuś na przykład, bo możesz to opowiadać mi teraz.
No teraz to opowiadam, bo tak to nie mówię tego, teraz opowiadam, no bo jest program, tak?
Tak. Ja, ja rozumiem, ja rozumiem, dobrze.
Robimy program, dlatego mówię i przypomina mi się to wszystko, bo ja to przeżyłam sama.
Tak, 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 okej, ale nawet, dobra, opowiadasz to teraz. Opowiadać możesz to za chwilę, czy jutro, czy pojutrze. I najważniejszą, i to będzie się manifestować, bo będzie, może już nie będą ci sami aktorzy, bo będziesz to z innymi osobami. Tak jak na przykład kiedyś była to twoja rodzina, a potem są te osoby, które tam opowiadasz.
Na szczęście teraz jestem sama, to nie mam komu opowiadać.
Dobra, ale są te osoby, które mówisz, że cię tam atakują na tym Facebooku, tak? Inne.
Jestem osobą publiczną, więc jestem na świeczniku i jestem atakowana. Patryk coś na ten temat wie, jak ktoś, je, jak ktoś jest na świeczniku.
Ale dobrze, ale,
Jak ludzie znają, to jeden, czy się uśmiechniesz tak, czy inaczej. Tutaj był ostatnio kawał, e, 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 że ulepiłem bałwana. E, I dlaczego to jest dziewczynka? A, a mógłby być chłopczyk. A później, a dlaczego nie dwóch gejów? A dlaczego nie jakiś tam inny? A jakiś tam inny? A później ten bał, bałwan e, e, za, za parę godzin stopniał i to jest właśnie taka cała dyskusja.
ale jeżeli to ciebie męczy na przykład, bycie tam,
Nie, no ja walczę.
no ale właśnie, no to dlatego, no właśnie, no właśnie, no właśnie,
Ja nie wiem, ja jestem wojowniczka i za wojowniczka. I za wojowniczka. Ja cały czas wojuję.
no właśnie.
Jak nie z tym, to z tym. Jak nie z tymi, to z tymi. I cały czas muszę, muszę kogoś albo opierdalać, albo chwalić, <laughs> albo nie wiem, co tam jeszcze. I, i, i chwilami mam po prostu tego dosyć. No co, co...
A w walce jest przegrany, bo w walce musi być przegrany i najczęściej jesteś to ty.
Nie.
No, wystarczyło zadać jedno pytanie, czy jesteś szczęśliwa i spełniona? Jeżeli żyjesz tutaj na tym świecie i jeżeli ja żyję...
Nie, no jest, jestem spełniona. A czy jestem szczęśliwa? Nie. Bo nie zrobiłam tego, co najbardziej chciałam.
No właśnie. No właśnie. No czyli jakby to przełożyć na walkę, no to jesteś przegrana. No bo jeżeli nie mam to, czego chcę, a walczę, walczę, walczę,
Nie, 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 no to spełniłam się w innych dziedzinach, to nie tak jest. No Boże, jakbym zrobiła, jakbym tego nie zrobiła, co bym, co tak bardzo chciałam jako dziecko, moja mama śpiewała w Mazowszu i ja mam, miałam bardzo dobry głos zawsze i śpiewałam i w chórze, i to trzema oktawami, i, i w tym zespole wokalnym, i, i na tych wszystkich zajęciach, i wiecznie mnie wszędzie było pełno, więc ja chciałam być osobą artystyczną, a w tym nie mogłam się w ogóle wy, ani wykształcić, ani realizować, bo od razu Wpadłam na głęboką wodę i, i musiałam gdzie zarobić, żeby utrzymać dom, matkę, dziecko, to, tamto.
ale ja
Matko Boska, muszę coś wymyślić. No i wymyśliłam coś takiego, że szybko szkoła, trzy lata, w międzyczasie kolonie, w międzyczasie jakieś tam inne rzeczy i, i od razu zaczęłam pracować i zarabiałam bardzo dobre pieniądze, bo wtedy mój ojciec jako dyrektor zarabiał chyba tam nie o trzy i pół czy ileś tam. Później zarabiał sześć, to ja też już zarabiałam tyle, bo brałam z kolei dyżury, więc y, miałam kilka etatów. Więc y, no, ale to wiadomo, to się, to do czasu, to wszystko do czasu jest. No dlatego powiedziałam nie, ja chcę mieć swoją firmę, pojechałam właśnie do Szwecji i tam zaczęłam zarabiać porządne pieniądze i przyjechałam, założyłam firmę, po czym przyjechałam, a tatuś już mojego męża od razu yy, od komendanta dostaliśmy talon na samochód, proszę mi dać pieniądze, bo ja muszę ten samochód wykupić. Ja mówię, a może my byśmy tak swój samochód wykupili, co? No i pierwsze zgrzyty rodzinne już takie poszły, później jakoś tam było. No a teraz jest tak jak jest, jak najdalej od nich i tyle.